Cześć, z tej strony Numizmatyk. Z góry przepraszam, że filmik jest tak późno i filmik będzie również o troszkę okrojony w stosunku do poprzednich filmików, ze względu na to, że po prostu jestem w trakcie choroby. Dzisiejszy filmik będzie na temat dwóch nowych monet, które za niedługo trafią do sprzedaży, a mianowicie już jutro. Mowa tutaj oczywiście o dwóch monetach z serii Skarby Stanisława Augusta. Jest to czterdziesta pierwsza oraz czterdziesta druga moneta z tej serii. Pierwsza moneta, którą zacznę opisywać, jest to moneta wykonana w całości ze złota. Przedstawia ona wizerunek y, popiersia Augusta drugiego Mocnego. Wykonana jest, tak jak już wspomniałem, w całości ze złota o próbie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć. Średnica tej monety to czterdzieści pięć milimetrów, waga sześćdziesiąt dwa i dwie dziesiąte grama, wykonana jest stemplem zwykłym. Przewidywany nakład to sześćset sztuk. Na rancie występuje napis Skarby Stanisława Augusta, August drugi Mocny. Nie zawiera ta moneta żadnych dodatków. Cena emisyjna tej monety to dwadzieścia tysięcy złotych. Jest to o pięćset złotych wyższa kwota w porównaniu do monety poprzedniej. Drugą monetą z tej serii jest moneta pięćdziesięciozłotowa. Wykonana jest ona w całości ze srebra o próbie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć, czyli to jest czyste srebro. Średnica tej monety wynosi, tak jak w poprzednich, w poprzednich monetach, czterdzieści pięć milimetrów, waga sześćdziesiąt dwa i dwie dziesiąte grama, wykonana jest stemplem zwykłym. Przewidywany nakład to sześć tysięcy sztuk. Ran-, na rancie możemy zobaczyć napis Skarby Stanisława Augusta, August drugi Mocny. Nie zawiera ona żadnych dodatków, a cena emisyjna to osiemset pięćdziesiąt złotych, czyli jest to ta sama kwota, która miała moneta o tym samym nominale z tej samej serii, która wyszła ostatnio. Data obydwu monet to pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Przypominam jeszcze raz, że one są wykonane z czystych kruszców. Moneta ze złota, nominał pięćset złotych, czyste, czyste złoto, srebro, to moneta wykonana o nominale pięćdziesięciozłotowym, również czyste srebro.
Cena emisyjna osiemset pięćdziesiąt złotych. Data emisji pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ja osobiście tej serii nie zbieram, ale jeżeli mi się uda kupić, będę próbował, to oczywiście będę bardzo zadowolony. Te monety mają duże przebicie, także można je dość sprawnie sprzedać ze zyskiem. Z mojej strony niestety dzisiaj tylko tyle. Bardzo dziękuję za obejrzenie i zapraszam do kolejnych moich filmików. Mam nadzieję, że już, że już będę w pełni zdrowy i będę miał w pełni sił, żeby nakręcić filmik. Dziękuję i zapraszam do subskrybowania mojego kanału.